To już za 2 dni będziemy obchodzili kolejną rocznicę powrotu Grudziądza do Macierzy. Macierz, jakby ktoś nie wiedział, chodzi o Polskę. To wszystko idealnie łączy się z rosnącym w ostatnim czasie patriotyzmem. Hasła Bóg, honor, ojczyzna ponownie zyskują na swojej wartości, chociażby w samym internecie. Zaraz sprawdzimy, czy ma to jednak swoje potwierdzenie tutaj, w rzeczywistości, na ulicy w wydaniu lokalnym. Czas na mały test z historii o Grudziądzu. Celowo nie podałem, która to rocznica, ponieważ liczyłem, że zrobią to za mnie mieszkańcy naszego miasta. Ale jak to zwykle bywa, jedni albo nie mają czasu. Przepraszam, pytamy, która... Drudzy są schorowani, a jeszcze inni zwyczajnie nabierają wody w usta. Będziemy obchodzili w piątek. Na szczęście byli i tacy, którzy podjęli się zadania i spróbowali swoich sił w naszym mini-teście. Którą rocznicę powrotu Grudziądza do Macierzy będziemy obchodzili w najbliższy piątek?
Nie wiem. Nie znam odpowiedzi na to pytanie.
A to w którym roku Grudziądz powrócił do Macierzy? Może tak, bo może tak łatwiej będzie.
O jeden.
Dawno to było.
No dawno, dawno, ale...
Nie mam pojęcia.
A w którym roku, może tak będzie łatwiej, w którym roku Grudziądz został przyłączony do Macierzy z powrotem? Podpowiem, że było to dawno.
Nie mam pojęcia, naprawdę. <laughs>
To jeszcze ostatnie pytanie. Kto był pierwszym prezydentem Grudziądza po przyłączeniu do Polski? Jest taka ulica tu niedaleko.
O Boże, też nie mam pojęcia.
Którą rocznicę powrotu Grudziądza do Macierzy będziemy obchodzili w piątek?
Nie wiem.
A kto był pierwszym prezydentem Grudziądza po przyłączeniu do Polski? Tu jest taka ulica niedaleko.
Nie wiem.
70?
Nie, nie, więcej, więcej, więcej.
Zaraz. Chyba będzie ponad 100?
Nie, mniej, teraz mniej.
90.
Ciut więcej.
5.
No to będzie jakieś 70 chyba? Nie. 60 i coś tam.
90. Teraz nie wiem, trzecią albo piąta.
Jest bardzo blisko.
95 albo siódma.
Kto był pierwszym prezydentem Grudziądza właśnie po tym przyłączeniu do Polski? To jest taka ulica nawet niedaleko.
Skąd mogę wiedzieć?
Kto był pierwszym prezydentem Grudziądza po tym właśnie przyłączeniu do Polski? Tu się może schowam, bo tu pada trochę.
Ja wiedziałem to, ale...
No, jest taka ulica nawet.
Mirek. Ja wiem, Włodek?
Tak jest, Józef Włodek.
No właśnie.
O.
A widzi pan jak ładnie.
Teścik na piątkę.
Setną?
Byłeś blisko.
To nie wiem.
Jedną szansę.
120.
Ja już nie pamiętam.
Ale to wszyscy o tym teraz mówią.
No mówią, ja nic nie powiem.
Jak widać, idzie przeciętnie, a miejscami nawet słabo. Trzeba zajrzeć do szkoły. Po drodze odwiedzamy więc jeden z grudziądzkich ogólniaków. Kto był pierwszym prezydentem Grudziądza po powrocie właśnie do Polski?
Może Patrycja odpowie na to pytanie.
Tu jest taka ulica niedaleko.
Ja nie wiem, a można jakąś podpowiedź?
Pierwsza litera nazwiska na W.
No powiem pan, popłynął pan.
Jakie jest Waryńskiego jest ulica?
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Tu niedaleko Waryńskiego?
Włodka?
A jakie imię?
Józef.
Nie wiem, nie.
Strzelamy, strzelamy, no.
Józef.
To będzie... Powinienem to wiedzieć, ale...
No, powinieneś.
Powinienem. Pamiętam, że Grudziądz na pewno był trochę inaczej niż tak standardowo byśmy to mieli, więc powiem, że to będzie 93.
O ludzie, nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, nie wiem.
Naprawdę? To w którym roku Grudziądz wrócił do Polski?
1918?
Którą rocznicę powrotu Grudziądza do Macierzy obchodzimy w piątek?
O kur... to trochę wstyd.
No.
No. To może kolegi się pan...
95.
Gdy już chcieliśmy wychodzić, spotkaliśmy kolegę, który jako jedyny przyznał się, że...
Nie rozszerzam historii.
Oczywiście chodzi o 95. rocznicę, a co do samych obchodów, to rozpoczynają się one już tradycyjnie o godzinie 10 mszą świętą z udziałem asysty wojskowej oraz chóru Echo w Bazylice Kolegiackiej. Następnie o godzinie 11:15 pod pomnikiem żołnierza polskiego na rynku odbędzie się uroczystość patriotyczna. Z kolei o godzinie 18 w muzeum wysłuchamy koncertu kameralnego. A jakby ktoś nie wiedział, to tym prezydentem był Józef Włodek.